Dzień dobry, dzisiaj ze mną Katarzyna, specjalistka o, do spraw RODO oraz audytor wewnętrzny, która trochę przybliży temat RODO, bo myślę, że wiele osób na ten zwrot reaguje ciarami, a Kasia jest świetną osobą, która opowie Wam, przedstawi, zaprzyjaźni może nawet z RODO i teraz oddaję głos Kasi. Kasia, wprowadź nas do tematu RODO, powiedz kilka słów o sobie, czym dokładnie się zajmujesz i dlaczego warto w Twoje ręce oddać sprawy RODO.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Mróz Katarzyna, jestem osobą, która zajmuje się zawodowo RODO. Wdrażam tak naprawdę od podstaw RODO, szkole, piszę dla Państwa polityki, procedury, piszę dla Państwa instrukcje zarządzania systemami informatycznymi. Jestem osobą zawodowo przygotowaną do wdrożenia RODO. Skończyłam, żeby być dla Państwa wiarygodna, skończyłam studia podyplomowe na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie. Studia podyplomowe dotyczyły bezpieczeństwa informacji w administracji i biznesie. Też miałam taką przyjemność, że podczas studiów i możliwość tak naprawdę zrobienia audytora wewnętrznego normy bezpieczeństwa informacji dwadzieścia siedem tysięcy jeden, co daje mi tak naprawdę możliwość robienia audytów zarówno tych wewnętrznych, jak i zewnętrznych u Państwa.
Wszystkie najtrudniejsze zwroty Kasia już powiedziała na początku, więc proszę się nie przerażać. Kasiu, a powiedz nam, po co właściwie to RODO? Nam jako konsumentom, czyli każdemu z nas, ale też przedsiębiorcom, którzy być może teraz nas oglądają i chcą wdrożyć to RODO i śni ono im się po nocach.
Mhm. Mhm, mhm.
Powiedz, po co, po co ono nam potrzebne?
Mhm. Ja myślę, że przychodzi taki czas, że trzeba się z tym RODO, proszę Państwa, rozprawić. Czemu tak naprawdę potrzebne jest konsumentom? No mamy szereg praw tak naprawdę. I tak naprawdę to Państwo, czyli przedsiębiorcy, informujecie nas o tych prawach, między innymi w obowiązku informacyjnym. I no, respektujecie nam tak naprawdę te prawa, tak? My dzięki temu wiemy, że te prawa mamy i przychodzimy po te prawa do Państwa, do Was, do przedsiębiorców. Jeśli chodzi o przedsiębiorców, czemu warto? Myślę, że tak naprawdę usprawnia to w firmie wiele procesów. My jesteśmy bardziej świadomi przepływu pewnych rzeczy w firmie, tak?
Mhm.
Podczas tworzenia na przykład rejestru czynności przetwarzania danych, jest to jeden z podstawowych dokumentów w RODO.
Mhm.
Mamy też taką świadomość tych procesów, tych cyklów, które są w firmie, jakie dane przetwarzamy tak naprawdę, na jakich podstawach prawnych, komu udostępniamy te dane, tak?
Czy transferujemy na przykład dane do państw trzecich, to też jest bardzo ważne i, bez, i, i bardzo istotne.
Mhm.
Więc w RODO firmie daje nam naprawdę pewną przejrzystość, taki ład organizacyjny, dlatego jest bardzo ważne i bardzo zachęcam do tego, aby po prostu przysiąść, odczarować te RODO tak naprawdę, tak, bo ono nie jest trudne. My właściwie Polacy mamy coś takiego w sobie, że tak naprawdę strasznie opornie nam idą nowości, tak? My nie lubimy tego, my nie będziemy tego robić, ale przychodzi taki czas, że kurczę, trzeba jakoś tak łagodnie spojrzeć w tą, w te RODO, ono naprawdę nie jest straszne. To jest bardzo ciekawy akt prawny, ponieważ on nam nic nie nakazuje tak naprawdę. Ja wiem, że my byliśmy przyzwyczajeni przez lata, tak nam, no przecież na ochronę danych osobowych mamy tak naprawdę przez dwadzieścia lat, tak?
Mhm.
I my byliśmy tak przyzwyczajeni, że ktoś nam mówił, hmm, no bo hasło to musi mieć osiem znaków albo minimum osiem i tak zróbcie i tak będzie dobrze. Tu RODO nam nic nie mówi. Mówi do nas, drogi przedsiębiorco, przeanalizuj ryzyko. I tak naprawdę wdróż odpowiednie środki techniczne, organizacyjne w swojej firmie, bo to ty decydujesz o tym, o tym bezpieczeństwie tak naprawdę.
Mhm.
I to jest strasznie fajny, elastyczny tak naprawdę akt prawny. Coś zupełnie nowego. My też nie byliśmy, dlatego być może taki niezrozumiały, tak? Że wszyscy czytają RODO i mówią, kurczę, co to ja mam w ogóle zrobić, bo ja nie mam powiedziane, że ja mam na przykład na stronie internetowej mieć tak naprawdę politykę prywatności. No nie jest tak.
Mhm.
A tak naprawdę to gdzieś tam, gdzieś ten obowiązek inform-, informacyjny muszę spełnić. No i dla skąd ten pomysł na, to jest dobra praktyka tak naprawdę, tak?
Mhm.
Bo RODO nie powiedziało nam, że na stronach internetowych musimy mieć obowiązek, musimy mieć, musimy mieć coś takiego jak politykę prywatności. To jest ten obowiązek informacyjny z trzynastki, my go rozszerzamy, my informujemy o nim, tak? Dlatego jest tak bardzo ważny na stronie internetowej na przykład.
To teraz powiedz nam, e, jako takiemu przeciętnemu przedsiębiorcy, w czym możesz pomóc? E, wiem, że strony internetowe i taki audyt pod kątem tego, co powinno się na nich znaleźć.
Mhm.
Przede wszystkim musimy myśleć o tym, że warto się zabezpieczyć jako przedsiębiorca przed jakąś karą, przed wypłynięciem tych danych, no bo to jest dla nas najbardziej szkodliwe, tak? Em, no ale też mamy fanpage, mamy różne profile, grupy i tak dalej, więc, e, jakbyś mogła powiedzieć właśnie, w jakich sprawach możesz ułożyć te sprawy związane z RODO i wymienić takie najczęściej pojawiające się właśnie kanały, profile, które ma przedsiębiorca, aby, e, ten przedsiębiorca, który nas tutaj ogląda, wiedział, Okej, to mam, to mam, to mam, o, to już dużo, to muszę się tym zająć, tak?
Mhm, mhm, mhm. I chodzi tylko i wyłącznie w tym aspekcie o stronę internetową, tak? Bo to, że kompleksowo wdrażam RODO, no to już powiedziałam.
Nie. Owszem. Mhm.
Tak jak e, robię audyty, robię wdrożenia, piszę dla Państwa e, procedury, dokumentację, a, a oprócz tego, no wszyscy teraz Państwo macie strony internetowe, więc trzeba by byłoby e, zadbać o tą stronę internetową.
Mhm.
Strona internetowa to nie tylko RODO, tam jest szereg innych ustaw, które tak naprawdę, o które też trzeba zadbać, tak? Bo mamy...
Tak, tutaj jeszcze tylko Ci przerwę, bo właśnie chodzi mi o to, że em, przedsiębiorca może nawet nie mieć strony, ale ma fanpage'a, na którym przetwarza dane, prawda? Kontaktowe, maile klientów i chodzi mi o to, aby pokazać przedsiębiorcy, że nawet jeżeli on nie ma no, y, tego, no to nie wiem, ma telefon, gdzie ma numer telefonu do klienta i przetwarza te dane, na maila przetwarza, prawda?
Mhm, tak, tak, tak.
Żeby zdać sobie sprawę z tego, jak to jest bardzo szerokie i kiedy już wchodzisz do takiej firmy i ogarniasz te rzeczy, to później, no, po pierwsze uświadamiasz i uczysz, edukujesz, no, co jest, już później wiadomo, na co zwracać uwagę, em, ale porządkujesz to i można to nazwać, że to jest taka jednorazowa akcja, bo już ten przedsiębiorca ma otwartą głowę, już tak nie jest z takim dystansem do RODO i baczniej się temu przygląda.
Dokładnie, tak.
Czy, czy zgodzisz się ze mną?
Mhm, mhm. Tak, oczywiście, dlatego tak ważny jest tak naprawdę ten audyt wstępny, kiedy tak naprawdę przychodzę do przedsiębiorcy i rozmawiamy, on mi informuje, gdzie, jakimi kanałami u niego tak naprawdę te, te, te transfery, te dane, dane idą, prawda?
Mm. Mhm. Tak.
Oczywiście, no tu fanpage, prawie wszyscy mamy firmowy fanpage, no i oczywiście spełniamy obowiązek informacyjny, no. Gdzie spełnić obowiązek informacyjny? Jeśli przy okazji na przykład mamy stronę W W W, stronę internetową, no to ja bym zrobiła to na stronie internetowej. Jeżeli mamy tylko fanpage, no to wtedy e, gdzieś wklejamy informację o tym, że jednak współadministrujemy na tym e, fanpage'u, jesteśmy odpowiedzialni niestety z Facebookiem za te dane osobowe, tak?
Okej. No tak, to racja.
No.
E, Kasiu, no myślę, że najważniejsze informacje mamy. Jeżeli jest potrzebna jakaś dodatkowa informacja, pytanie, zostawiamy też tutaj informację i kontakt, aby skontaktować się w tej sprawie z Kasią. E, my, tworząc strony internetowe, wspomagamy się właśnie wiedzą i Kasia tworzy dla nas polityki, e, i wszystkie dokumenty związane z, z RODO, ale też robi audyty stron, czy to nowa strona, czy to taka mm, starsza, która wymaga odświeżenia, no to warto o tym pamiętać, więc bardzo Ci dziękuję za wyjaśnienie i do usłyszenia, do zobaczenia również na szkoleniach, które prowadzisz, prawda?
Tak, tak, tak. Właśnie z Biurem Rachunkowym Helios chcemy zorganizować dla Państwa takie szkolenia, które będą bardzo praktycznie podchodziły do RODO. Będzie część oczywiście ogólna, którą trzeba przejść Natomiast też będzie taki proces wdrożeniowy, indywidualny, jakby pod kątem przedsiębiorców, tak? Będą kursowzory, będą konsultacje ze mną, będzie można się oczywiście po tym szkoleniu zadzwonić, dowiedzieć, wypytać, indywidualnie zapytać. Będą to szkolenia w małych grupach tak naprawdę, takich, gdzie byśmy mogli spokojnie też rozmawiać i wyjaśniać sobie pewne rzeczy z RODO. Serdecznie Państwa zapraszam i bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie.
Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Do usłyszenia.
Do widzenia.